A chciałbym, żebyśmy dziś spojrzeli na kilka myśli takich luźnych, które mi się zrodziły pod wpływem refleksji, rozważań. Chcemy spojrzeć na relacje w rodzinie i znowu temat jest tak bardzo szeroki, że do końca nie wiadomo, z czego się uchwycić, więc chciałbym, żebyśmy uchwycili się takich trzech przestrzeni, trzech punktów. I chciałbym zacząć od tego, że pomyślałem sobie o tym, że skoro jesteśmy w szkole relacji i rozważamy relacje w rodzinie, to jest ważne, żeby mieć świadomość tego, że rodzina jest pierwszą szkołą relacji. Pierwsza szkoła relacji, w jakiej byliśmy, chcąc, nie chcąc, to jest, to jest nasza rodzina. To jest moja i Twoja rodzina, w której się wychowaliśmy. I to w jaki sposób dziś kształtujemy nasze relacje zależy w dużej mierze od rodziny i zależy w różnych aspektach. Na przykład kwestia temperamentu. Temperament to są pewne cechy wrodzone, które mamy. To powoduje pewne tendencje do jakiegoś zachowania czy do określonego sposobu wchodzenia w relacje, no ale skąd to się bierze? No nie wziął się z sufitu, tylko oczywiście to zostało odziedziczone przez od rodziców i geny, i to wytworzyło nasz temperament, który mamy. Więc przyjmujemy to od rodziców. I nasz temperament powoduje, że mamy jakieś tendencje określone do tworzenia relacji. Dalej ogromny wpływ ma oczywiście wychowanie. Czyli to, jakie otrzymaliśmy w wychowanie w rodzinie. I dalej. Ogromny wpływ ma też przykład naszych rodziców, czyli to, że obserwujemy naszych rodziców, patrzymy się y, świadomie bądź nie i widzimy w jaki sposób oni budują i kształtują swoje relacje. I to dotyczy wszystkich płaszczyzn relacji, zarówno relacji z Bogiem, relacji z innymi, jak i relacji z sobą samym. I chociażby przykład relacji z Bogiem. Jeżeli ktoś otrzymał wychowanie bardzo surowe, takie bardzo wymagające, i do tego załóżmy, ma temperament melancholika, czyli ma tendencje takie perfekcjonistyczne. Jest bardzo możliwe, że w relacji z Bogiem ta osoba będzie się Boga bała. Będzie uważała, że Bóg stawia jej ogromne wymagania, których nie jest w stanie sprostać, i to będzie rodziło jej frustrację. więc to, w jakiej rodzinie. Się urodziliśmy, w jaki wzrastaliśmy, jakie wychowanie otrzymaliśmy, i jak też nasi rodzice wchodzili w relacje, ma bardzo duży wpływ. Jeżeli relacja z Bogiem rodziców była powierzchowna, jest to jakieś prawdopodobieństwo, że dzieci też będzie powierzchowna. Jeżeli matka była niedostępna, mało okazywała czułości, miłości, jest prawdopodobne, że tej osobie będzie ciężko otworzyć się na ten rodzaj miłości Boga która jest czuła, troskliwa. I podobnie dotyczy to wchodzenia w relacje z innymi. Na podobnej zasadzie pewne cechy wrodzone, wychowanie i obserwacja rodziców, to w jaki sposób rodzice wchodzą w relacje, też będzie wpływało. I tak samo w relacji do siebie. I można by tu tych przykładów mnożyć. Chciałbym, żebyśmy to dostrzegli, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli bardzo ważną rzecz, mianowicie taką, że to nie jest tak, że to determinuje to, w jaki sposób ja dziś wchodzę w relacje. To jest pewien czynnik, który ma bardzo istotny wpływ, ale to nie jest tak, że możemy powiedzieć, że no, ja taką miałem rodzinę, w takiej rodzinie się wychowałem i dlatego, więc to nie chodzi o to, żeby zrzucić z siebie odpowiedzialność, że ja mam problem z chodzeniem w relacje z innymi, dlatego że moi rodzice tacy byli to nie jest po to, żeby zrzucić odpowiedzialność i poszukać winnego odpowiedzialnych za to, bo nie myślimy w takim kontekście, ale to jest bardziej po to, żeby sobie uświadomić pewne rzeczy. Dlatego, że mamy też taką tendencję do tego, żeby powtarzać pewne schematy, które są w jakoś nas zakodowane. Jeżeli ojciec był załóżmy jakiś, i wychowywał w określony sposób swojego syna, jakiś taki surowy, karzący, niedostępny, jest duże prawdopodobieństwo, że syn przejmuje takie wzorce. I często są takie sytuacje, że syn z tego powodu nienawidzi swojego ojca i ma w sobie taką, taką wielką chęć, żeby, że on chce być inny. A często jest tak, że, że syn. Później powiela te same schematy, dokładnie te, których tak bardzo nienawidził, którymi obdarował jego ojciec. Więc po co o tym wszystkim mówimy? Bo chcemy sobie po prostu te rzeczy uświadamiać, że to może mieć jakiś wpływ na moją dzisiaj relację z Bogiem, na moją relację z nimi, na moją relację do siebie, moją akceptację siebie, poczucie własnej wartości. To ma pewien wpływ, nie jest to po to, żeby siebie usprawiedliwiać, żeby szukać kozłów ofiarnych, żeby mówić, jakiego mnie stworzyłeś, Panie Boże, takiego mnie masz. Tylko po to, żeby wchodzić w siebie, w głąb siebie, mieć świadomość tego i zapraszać do tego wszystkiego Jezusa. Poddawać jemu te sfery. I też podejmować jakąś pracę nad sobą. Więc to chciałem, żebyśmy zobaczyli w tym pierwszym. Elemencie. Rodzina jest pierwszą szkołą relacji, więc odebraliśmy już jakąś szkołę relacji. Chodzi o to, że czy nam się to podoba, czy nie. Każdy z nas taką szkołę już odebrał. To się już dokonało. Druga rzecz, moi drodzy, o której chciałbym, żebyśmy powiedzieli oczywiście to jest przyłomienie już z pewnością wiele razy o tym słyszeliśmy ale też już było mówiono o tym na wspólnocie, że warto pewne podstawy, fundamenty, często przypominać tak, żeby one były dla nas oczywiste i naturalne. Więc chcemy oczywiście przyjrzeć się hierarchii relacji. Hierarchii relacji, dlatego że pewne relacje są ważniejsze od innych, bardziej istotne, fundamentalne. I oczywiście domyślamy się, że w tej hierarchii relacji na pierwszym miejscu jest Pan Bóg, relacja z Nim, dalej dla osób, których większość to dotyczy, czyli dla małżonków jest to mąż czy żona, później są dzieci i później są inni członkowie rodziny, przyjaciele, bliscy, wspólnota. I to już jak gdyby w jednym punkcie to zawrzemy, u każdego to jest inaczej. Więc to są te takie pewniki: Pan Bóg, współmałżonek i dzieci. I oczywiście. Można powiedzieć oczywista oczywistość, tak milion razy pewnie to słyszeliśmy, przy każdej okazji czy konferencji o rodzinie jest to powtarzane, ale praktyka pokazuje, że o oczywistych rzeczach często się zapomina i w sposób nieświadomy można wchodzić w jakieś postawy, które temu zaprzeczają. I mogą istnieć jakieś zaburzenia w tej w hierarchii relacji, jeżeli chodzi o, o tą pierwszą sferę, czyli relacji z Bogiem. Najczęściej jest tak, że komuś się wydaje, że Pan Bóg jest u niego na, na pierwszym miejscu, ale jemu się tylko wydaje, dlatego że jego faktyczne postępowanie, działanie temu zaprzecza. I jakiś przykład: Osoby, która żyje w małżeństwie. Myślę, że bardziej to zjawisko, i to jest, dotyczy kobiet. Czyli kobieta ma świadomość tego, tak, pan mógł na pierwszym miejscu, później mąż i dzieci, tak? No i może być tak, że, że kobieta zaniedbuje swoje obowiązki małżeńskie czy domowe względem dzieci, bo ona ma relację z Bogiem, prawda? Bo naciśnie Pompejankę XVIII już w swoim życiu, bo ona na dorację tutaj ma Jerycho w nocy, tu ma tamto, a dziecko płacze. Oczywiście celowo przerysowuję te przykłady. Chodzi, żeby pokazać, bo czasami też kobiety mają wyrzucenie sumienia. To się zdarza przez spowiedzi, że przychodzi młoda kobieta, ma noworodka i ona jest takim poczuciem winy, że nie była nam mszy, bo ma dziecko małe. No, to pani ma liturgię w domu teraz. Pani jest kapłanką domowego ogniska. Oczywiście rozumiemy, że, że nie wprost, ale no dopóki no to dziecko jest jeszcze w takim stanie, że no ono nie może. Nie można go oddzielić od mamy, więc no nie ma fizycznie możliwości bycia na tej mszy. Więc Jezus przychodzi do tej kobiety i jest tam z nią, z tym dzieckiem. I to są właśnie takie przykłady, kiedy są zaniedbane obowiązki mojego stanu kosztem relacji z Bogiem. I tak jak mówię, to jest częściej u kobiet. Raczej chyba nie spotkałem w życiu mężczyzny, który by zaniedbał obowiązki stanu ze względu na jakieś takie sprawy kościołowo-religijno-pobożnościowe. Nie, nie przypominam sobie za bardzo. Może jest, może teraz jakoś mi nie przychodzi do głowy, ale to raczej... Chociaż może też być na przykład takie wielkie zaangażowanie w jakieś dzieła ewangelizacyjne. Przychodzi mi taki przykład do głowy teraz, prawda? Kosztem relacji czy w domu, czy, czy, u, czy ze swoimi dziećmi. Inny przykład. Dotyczący też kobiet może być taki, że też się spotkałem w swojej praktyce z kobietami, które od problemów małżeńskich uciekają w jakąś formę pobożności. Nie w duchowość, tylko w jakąś pobożność, właśnie jakieś modlitwy, nabożeństwa, tak, żeby uciec z domu od tego problemu, bo w kościele jest, jest inna atmosfera, są też inne panie, ktoś mnie zrozumie wysłucha, więc jest też taka forma ucieczki od jakichś problemów, stanu, w którym żyje, w jakąś pobożność. Ale to też może na przykład dotyczyć osoby duchownej, to takie zaburzenie relacji. Załóżmy, że młody ksiądz przychodzi na parafię i jest taki dość żywy, ma dużo pomysłów, chciałby dużo zrobić, jak to się mówi na parafii, i tak, i tu prowadzi jedną grupę, drugą, trzecią, czwartą, tu sobie mówił pięć osób do spowiedzi, tu na kierownictwo duchowe przychodzą, lata do szkoły, wszędzie go pełno. I uważa, że Bóg jest u niego na pierwszym miejscu, że on to robi wszystko dla Boga, prawda? No i pytanie, ile taki chłop pociągnie? Nie wiem, kilka lat. Kilka lat pociągnie i się wypali. Nie będzie też miał czego dawać, bo on jak gdyby zaburzył sobie tutaj ten sposób patrzenia, że on myślał, że, że u niego Bóg jest na pierwszym miejscu, no bo przecież on to robi wszystko dla Boga, z tym, że zapomniał, że, że tu chodzi o, o relacje. Że zaniedbał relacje i tak naprawdę nie będzie miał co dawać tym ludziom, którym chciałby służyć. Więc oczywiście to też może dotyczyć, tak jak powiedziałem, osoby duchownej. Drugo zaburzenie w tej hierarchii może dotyczyć tej długiej płaszczyzny, czyli już zamykamy... Kwestie relacji z Bogiem. I teraz idziemy do tej drugiej, czyli mąż żona. I jakie tutaj takie zaburzenie może najczęściej występować? Takie, że. I to niekoniecznie jest świadome, takie, że traktuje współmałżonka jak Boga. Robi sobie z niego bożka. W czym to się może przejawiać? Na przykład w tym, że Oczekuję i uważam, że ta osoba mnie nigdy nie zrani. Że ta osoba mnie nigdy nie zawiedzie. I wtedy, kiedy taki moment nastąpi, ta relacja jest bardzo mocno rozwalona. Dlaczego? Dlatego, że było oczekiwanie, że druga osoba będzie Bogiem. Nie będzie. Będzie raniła. Czy. Mam pytanie, przepraszam, że to zadam. Może najpierw zacznę od siebie. Czy to jest możliwe, żebym ja zostawił swoje powołanie, przestał być księdzem, rzucił stanem na kołek i poszedł w świat? Czy to jest możliwe? Oczywiście, że tak. To jest możliwe. Ja jestem tego świadomy, że to jest możliwe. Może się tak wydarzyć w moim życiu. Może się tak wydarzyć w moim życiu. Oczywiście bardzo tego nie chcę, ale słuchajcie, nie ma pewniaków. Już był jeden pewniak. W Ewangelii czytamy o nim święty Piotr. Zarzekał się, że nie zostawi Pana Jezusa, nie opuści, wytrwa do końca. Nie pykło. Więc nie ma pewniaków. Ja nie mogę powiedzieć, że ja nigdy nie wiem, nie zdradzę, nie, nie, nie upadnę, nie, nie zostawię kapłaństwa, Nie mogę tego powiedzieć. Oczywiście nie z całego serca bym nie chciał tego i wierzę w to, że dzięki łasce Boże, dzięki mojej osobistej pracy, wysiłkowi, to się nie wydarzy, że wytrwam do końca. Wierzę w to. Ale podobne pytanie mogę zadać Tobie. Bracie, siostry, które żyją w małżeństwie. Czy co jest możliwe, że twój mąż, twoja żona cię zostawi pewnego dnia? Coś mu strzeli do łba, przepraszam, i pójdzie sobie. Jest to możliwe? Jest to możliwe. Oczywiście, że tego nie chcemy, ale zakładanie, że, że to się nie może wydarzyć, że nie ma takiej opcji, to jest robienie Boga. To jest robienie Boga, bo Bóg cię nigdy nie zostawi. Bóg cię nie zdradzi, Bóg cię nie, nie odwróci od Ciebie, Bóg cię nie zostawi, Bóg cię nie zrani. A współłączonek jest człowiekiem, nie jest Bogiem. I myślę, że to jest źródło największych frustracji, kryzysów, że ludzie, i wchodzą w małżeństwo, i żyją w małżeństwie, yy, mają coś takiego, że oczekują, że ta druga osoba będzie Bogiem. I to jest też problem, że. Czasami jest tak, że jak gdyby ta osoba próbuje wypchać taką przestrzeń w sercu, tą drugą osobą, współrządkiem, i to się nie udaje i też jest wielka frustracja. Dlaczego? No bo to też nie da rady, to nie jest możliwe i zaraz o tym jeszcze powiemy. Więc myślę, że to jest taki, w tej sferze, że że można zamienić te, te dwa, wiecie, punkty, że, że Pana Boga tu i mał, małżonka tu, że, że jest wyżej. I pójdziemy krótko jeszcze do, w relacji do dzieci, dlatego że tu też można pozamieniać te relacje i najczęściej one są zamienione tak. Tu mamy Pana Boga, tu mamy współmałżonka, tu mamy dzieci. Więc y, tak się zdarza, że dzieci stają się bożkiem, też się tak zdarza, ale... Bardzo często się zdarza, że jest ta zamiana tutaj, że mąż, żona zamienia się z dzieckiem. Po czym to można zobaczyć? Najczęściej po tym, kiedy dzieci już dorastają i przychodzi moment, kiedy dziecko co robi? Wypruwa z gniazda. Dojrzały rodzic co wtedy robi? Jest! W końcu! Machamy, drzwi się otwierają, zaraz korki, szampana, pff, impreza. Troszeczkę kolorujemy, ale dojrzały rodzic ma taką wewnętrzną radość. Moje dziecko jest dorosłe, dojrzałe, będzie samo żyło. To jest radość. Bardzo często się spotykam, w, czy gdzieś po kolędzie w rozmowach, że ludzie są, słuchajcie, zdruzgotani. To się okazuje się, że dziecko idzie na studia, co to w ogóle tragedia największa. Co to, co to pokazuje? I później się okazuje, że było tam, małżeństwo miało tam jakieś dzieci, te dzieci wyfrunęły i się okazuje, że mieszkam w ogóle z jakimś, jakimś obcym facetem, z obcą kobietą. Kto to jest? Nie? O, mąż. Okazuje się, że ktoś jest jeszcze. Jest trochę dziwna sprawa, bo się okazuje, że, że się nie bardzo znamy. Tak jesteśmy sobie obcy. No bo dziecko wskoczyło na to miejsce. I to jest, myślę, że zjawisko takie powszechne, to pokazuje, że zostało zamienione, że dziecko weszło w miejsce współmałżonka. I dlatego jest tak ciężko, jak to się mówi, odciąć tą pępowinę, żeby te dzieci wyfrunęły. To jest, jest największa radość, kiedy dzieci stają się samodzielne i tak samo jest w życiu i małżeńskim, i tak samo jest w życiu duchowym. Czasami ja dostawałem takie pytania, czy ksiądz nie jest zły na to, że seminarium w Pieszycach było, że jest planowane seminarium w Bielawie. No to, to jest zapytanie. No przecież to jest dla mnie największa radość. Przecież tu nie chodzi o to, żeby tutaj was kisić jak ogóry w tej salce, chodzi o to, żebyście wy stąd wyszli i, i robili dalej to, coś tu się wydarzyło. Więc to jest dla mnie największa radość, że coś takiego się dzieje. Bo to znaczy, że. Dzieci, które tutaj karmiłem mlekiem Bożego Słowa, znaczy, że one podjadły, podrosły i już są samodzielne i wychodzą na swoje. Więc to jest dla mnie największa radość, że coś takiego się dzieje. Więc chciałem pokazać, że są możliwe pewne zamiany, że mamy hierarchię, pewne segmenty relacji. I oczywiście się śmiejemy, bo to chciałem pokazać w taki sposób humorystyczny, ale widzimy, dostrzegamy, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli jeszcze raz to u siebie. Czy ta hierarchia nie jest w jakiś sposób zaburzona? Czasami to są jakieś drobne rzeczy subtelne, których możemy nie dostrzegać. Na przykład taka ciekawa rzecz, czasami oczywiście to, to nie jest żaden wyznacznik, proszę mnie dobrze zrozumieć. To, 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 to nie jest jakaś tam, to jest może to jest tania psychologia. Czasami tak obserwuję na portalach społecznościowych, i oczywiście to nie jest żaden wniosek, że tak jest, ale może tak być, że za, no załóżmy, jest. No załóżmy, że jest kobieta, tak? Matka, i ma strasznie dużo, po prostu milion zdjęć na tym portalu, i wszystkie z kim? Z dziećmi. Wszystkie z dziećmi, prawda? Oczywiście, to jest możliwe i całkiem prawdopodobne, że mąż mówi. Co ty będziesz tam wrzucała ze mną zdjęcia jakieś, weź przestań, nie chcę być nigdzie na, na żadnych yy, portalach, prawda? Jest to możliwe, ale jest też możliwa druga rzecz, że dla tej osoby ten mąż to jest taki, pff, wiecie, to są, o, dzieci, to są moje dzieci, najukochańsze, chodźcie dzieci, robimy fotkę, wrzucamy, chwalimy się, nie? A z mężem, ale wiocha, nie? Z mężem na, na Facebooku. Oczywiście znowu, tak jak mówię, żartuję troszeczkę, ale chciałbym pokazać, że i mówię, niekoniecznie tak jest, bo mogą być różne powody tego, ale może być też taki powód, że dla takiej osoby, kobiety, najważniejsze są dzieci. Mąż poszedł gdzieś tam w odstawkę i tylko z dziećmi sobie, bo to są moje dzieci. Ostatnia rzecz, ten, to już zamykamy. Ostatnia rzecz, jakie chciałem powiedzieć. Tak jak pamiętacie, w zeszłym tygodniu mówiliśmy o koncepcji Garego Chapmana, Pięć języków miłości, który odkrył, odkrył, przytoczył pewną zależność, że każdy człowiek, on to nazwał, tak w tej książce, tak ładnie określa zbiornik na miłość. Zbiornik na miłość. Czyli taka wewnętrzna przestrzeń, którą chcemy zapełnić doświadczeniem miłości, takim namacalnym. I, moi drodzy, oczywiście, rodzina jest miejscem, gdzie doświadczamy miłości. Rodzina jest miejscem, gdzie doświadczamy jakiegoś ciepła emocjonalnego, pewnych gestów, słów, przytulenia, czy jakichś. Mm, Właśnie też prezentów, podarunków, czy jakichś czynności, które ktoś z miłości dla nas wykonuje. I jest tak. Rodzina jest miejscem doświadczenia tego. Ale może być tak, i to już zasygnalizowałem przed chwilą, że. Mamy w sobie takie niezdrowe oczekiwanie, że rodzina, współmałżonek, dzieci, moi najbliżsi że oni wypełnią całkowicie ten, nazwijmy, zbiornik na miłość że on zostanie całkowicie wypełniony. Można mieć takie oczekiwanie, że zostanę całkowicie zaspokojony relacyjnie, emocjonalnie w rodzinie. I takie oczekiwanie spotka się z niespełnieniem, jeżeli ktoś ma takie oczekiwanie i to jest, myślę, że można to tak obrazowo, czasami tak wiecie się mówi, że o to jest moja druga połówka pomarańczy czy czegoś tam, nie? że się dopasowali i teraz są całością, że jak gdyby bez niego to, to, to jest jakaś tam ubytek, to, to jest nieprawda, to jest nieprawda. To nie jest tak, że, że, że my wchodzimy na przykład w związek małżeński, dopiero jesteśmy pełni, to nie jest tak, że, że przed związkiem małżeńskim byliśmy jak się puści, a dwie osoby się spotkały, oj się wypełnił i jest, jest, jest dobrze. Więc to jest iluzja. Więc jeżeli wchodzę pusty i oczekuję, że na przykład małżeństwo mnie wypełni, to się srogo zawiodę. Oczywiście może nie od razu, nie? ale po iluś tam latach zawiodę się, dlatego że... Mówiliśmy o tym, że relacje są źródłem głębokiego szczęścia, spełnienia, ale mówimy o wszystkich relacjach w kontekście szerokim. A jeżeli ktoś oczekuje, że rodzina go wypełni całkowicie, to się zawiedzie. I czasami mam tak. Uważam, że jestem człowiekiem szczęśliwym, spełnionym, uważam, że jestem na właściwym miejscu w swoim życiu. Myślę też że staram się jakoś, uczę się relacje jakoś zdrowo budować i mam przyjaciół i duchownych, i świeckich, ale czasami są takie momenty w moim życiu, kiedy dopada mnie taka, taka bardzo mocna samotność, kiedy czuję, że nikt mnie nie rozumie, że nawet jak z kimś porozmawiam, to i tak to nic nie da, że jest taka przestrzeń taki pustki w moim życiu, że nikt nie jest w stanie tego wypełnić. Żadna najbliższa osoba, którą znam. I kiedyś też rozmawiałem z moim przyjacielem, który żyje w małżeństwie, ma trójkę dzieci, jedno w niebie. I on mi kiedyś mówił, tak, mówi, Krzychu, mówi, A ja, mam, ja mam super żonę, mam dzieci. A on mówi, ale czasami po prostu mam taką pustkę, jak", mówi, czuję, że, że to nie to jeszcze. I to mi się tak bardzo spodobało, że to jest właśnie, ta pustka to jest znak, że że jest coś więcej, że to nie jest jeszcze koniec, że, że to serce się wyrywa, żeby, żeby ktoś je wypełnił, że to, to nie jest wszystko, że nie możemy oczekiwać, że, że rodzina całkowicie wypełni. I to mi się bardzo spodobało, co on powiedział, bo to właśnie było potwierdzeniem, że to jego serce, jak gdyby, tęskni tęskni za Bogiem, za tym, który tak naprawdę tylko on może w całości wypełnić jego serce. Choć on jest szczęśliwy. Ma, tworzy kochającą rodzinę, oczywiście mają różne trudności, problemy, zmagania, ale kochają się, wychowują pięknie dzieci. Ale to jest to, że i tak będzie taka przestrzeń samotności, której nikt nie wypełni. I kiedy mamy takie doświadczenie, że na przykład tak jak ja jestem księdzem, i przychodzi takie doświadczenie, czy ktoś żyje w małżeństwie, i przychodzi takie doświadczenie samotności, to jest dobrze. To jest bardzo piękne doświadczenie, bo to jest takie, mam wrażenie, jakby wtedy taka, taka szczelina w sercu się otwierała na przyjęcie łaski Bożej. Że to jest taki moment właśnie takiego jakiegoś osamotnienia, takiego niezrozumienia, że bardzo by się chciało doświadczyć tej bliskości, jakiegoś zrozumienia, akceptacji czy emocjonalnego ciepła, a i może się go doświadcza, a i tak jakoś to nie wystarcza. Więc to jest, że to serce otwiera się, żeby, żeby coś więcej żeby obecność kogoś więcej wypełniła to miejsce. Więc, moi drodzy, okazało się, że wcale tak krótko nie było, jak to się zaczyna mówić, ale chciałbym, żebyśmy zobaczyli już na koniec taką rzecz, że, że jest niebezpieczeństwo takie, że kiedy nas dopadnie to uczucie tej samotności, kiedy odkryjemy tą przestrzeń, żeby chcieć ją jeszcze bardziej wypełnić, że jest pust, no to jeszcze bardziej. I to jest, to nie jest droga dobra. Dlatego, że to jest, myślę, że to jest moment do tego, żeby, żeby dawać, żeby dawać miłość. Zgodnie z tym, co mówi Słowo Boże, a mówi dawajcie, a będzie wam dane. Więc jeżeli, bo jeżeli mam pustkę, to jest taka pierwsza myśl, tendencja, żeby, żeby się schować, ukryć, albo żeby właśnie ktoś ją wypełnił, albo coś dawajcie, a będzie wam dane, Jezus mówi, miarą utłoczoną, ubitą, utrzęśnioną, sypią w zanadrze wasze, mówi Słowo Boże, więc to jest recepta na to. I też ja to widzę, że kiedy przychodzi takie doświadczenie, a ja ponad to wchodzę i jednakże jest pokusa, żeby właśnie się zamknąć, użalać nad sobą, a jednak ponad to się wznoszę i chcę dawać z miłości, to się okazuje, że, że to wszystko wraca jeszcze zwielokrotnione. Więc prośmy Pana o taką siłę, abyśmy to wszystko mieli w sobie rozpoznać i też doświadczając tej pustki chcieli dawać, a wtedy on przyjdzie i on będzie te wszystkie miejsca i przestrzenie wypełniał.